Siema, ja jestem znowu i atakujemy tego gościa. I słuchajcie, powiem wam coś. Poprzedni odcinek się nie wyszedł, bo oczywiście ja musiałem przegapić godzinę i, i musi być piętnaście minut i ten piętnaście minut i siedemnaście sekund i przeoczyłem oczywiście ten czas. Że się wysłało, musi być przynajmniej ten cztery, ten, znaczy kilkadziesiąt minut. Znaczy ten, kilkanaście minut, około trzy, czternastu. Mniej więcej to jest właśnie czternaście. Kurde, ja potrzebuję te silosy zniszczyć. No dawajcie, teraz silos, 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 please. Jest, sil. Czy ja mówię wyraźnie? Znaczy nie. Czy ja mówię, czy ja mówię po chińsku, czy ja mówię niewyraźnie? Silos. O, tak, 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 tak. Bardzo dobrze. Tak, tak. Tak. I teraz nie atakujcie tego, proszę, nie atakujcie tego. Tak, bardzo. Co mnie zaatakowało tutaj? Okej, nie wiem. Chyba to snajpera. <laughs> Strajkę strajk porobiłem. Jaki idiot. No, ten, moje wojska zaraz pójdą tak, tak? Rozdzieliły się. Zaczęło naparzać laboratorium, drugie zaczęło naparzać domka małego. <laughs> No dobra. <laughs> Ojej, Czesio wygra! Czesio wygra! Czesio, Czesio, Czesio. Ojej, Czesio wygra. Mam nadzieję, że nie wiem, co się stało. <laughs> Patrzcie to, to już jest, już rozwalone. Wystarczy, że teraz rozwalę to, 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 tutaj, też, nie, tutaj akurat nie rozwalę, tutaj mnie też pewnie walą. To jeszcze sobie to rozwalę, <laughs> może, kurde, ja nie mogę, co za baniak.
Bip, bu, bili, bu, dili, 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 di, bu. Nic nie widzieliście, prawda? No, <laughs> długo będzie on jeszcze to rozwalał. I jak zobaczę tę koleś powtórkę, to dwa, dwie bożunki tutaj przyszły. I takie coś, what the fuck? Ja nie mogę. Mówię, wiedziałem, że trzeba tutaj postawić trochę obrony. Wow, wow. Wow. Wow.